I've, I've think, been, I've been, think, been, I've, I've, think, been, I've been, think.
No, siema wszystkim. Dzisiaj zainwestowałem w mikrofon i będzie mnie słychać, także nie muszę pisać, bo mi się coś z klawiatura popierdoliła. I wczoraj yy, jest w ogóle dwudziesta trzecia trzydzieści jeden, jeżeli się zastanawiacie, czemu tak późno nagrywam, to mam zmiany popołudniowe w pracy. Pozdro y, dla roboty, a w sumie to nie pozdro, bo mam całą rękę spuchniętą y, od fizycznej pracy. Yy, I tak mnie ręka napierdala. Ja nie wiem, czy wykrzesam z siebie więcej <clears throat> niż wczoraj, ale spróbuję pobić te nieszczęsne siedemdziesiąt jeden metrów, bo ja mam wrażenie, że to już jest taki limit tej gierki, bo tam wystarczy, że o milimetr przesuniesz kursor i już się wypierdalasz, ale może się mylę, zobaczmy. No i w ogóle dzisiaj usłyszycie utwór z tej gierki. No kurwa, powiem wam tak, jest ciężko już na poziomie dwudziestu pięciu, już tak w chuj ciężko. Ale dobra, coś tam się utrzymujemy. No kurwa mać, to już jest niemożliwe. Ja to już się prawie wypierdalam. Oj chuj, o. Ty, co jest kurwa? Rekord. Nie! Kurwa mać, osiemdziesiąt sześć. No ale to dużo, nie? Dobra, do trzech razy sztuka. Codziennie. Nie no, ja już tego nie przebiję. Kurwa, malware bytes. No właśnie, coś mi się komp laguje do tego. Dobra, teraz taka szczera gadka dla tych, co tutaj zostali jeszcze. Mi się komp coś psuje, nie przechwytuje mi kamerek w ogóle. To jest podejrzane w chuj. Komputer mi tak laguje, że jak próbuję wejść w ustawienia audio, to mi nawet okienko od ustawień audio potrafi się wypierdolić, crashuje. Ja muszę przeskanować kompa całego albo nie wiem, w dyski nowe jakieś zainwestować. Pomijając to, że kurwa są całe zajebane. To... Dobra, nie są zajebane, bo czyściłem, okej? Ale... Yy... Komp mi laguje i to tak niemiłosiernie. Dobra, ostatnia próba. Przepraszam za takie daily, ale... Zamknij mordę! Co za typek. Yy... O nie, o nie, o nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Kursor mi uciekł spoza gierki. Kurwa, kurwa, kurwa. To już wiem, co jest przyczyną tego. Kursor mi po prostu ucieka. Ale dobra, lecimy, lecimy po rekord.
O kurwa! sto dwa metry! <laughs> Ja pierdolę, Adam Małysz. Dobra, to co? Dzięki za oglądanie. Soweit hast du gebracht. Nochmals versuchen. Klik da, sto dwa metr. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym daily, gdzie może już będzie mnie widać. Pozdro.